Szanowni Państwo, mam wielką przyjemność zaprosić na wykład, który wygłoszę siódmego listopada w ramach wydarzenia Next Design Summit w Warszawie. Tytuł wykładu Trudny klient czy trudna komunikacja zdaje się nieco odsłaniać jego treść, bo będzie próbą odpowiedzi na pytanie, czy aby na pewno za nasze fiasko komunikacyjne z klientem, za to, że nijak nie potrafimy się dogadać, a jak już nawet się dogadamy, to mamy wrażenie, że była to droga przez mękę, odpowiada wyłącznie to, jak bardzo oporny i nieelastyczny jest sam klient. Czy też problem może leżeć gdzie indziej? Co może być tak naprawdę odpowiedzialne za nasz komunikacyjny trud i znój i czy czasem nie możemy w tym względzie dokonać takiej zmiany, która, mówiąc najprościej, ułatwiłaby nam życie? Wierzę, że rozwiązaniem nie musi być katorżniczy skrypt, który raz działa, raz nie, ale przede wszystkim sprowadza nasze interakcje do automatycznych z sekundy na sekundę coraz bardziej wkurzających formuł. A może dużo lepszym rozwiązaniem jest spryt. Na przykład wiedza, jak niepotrzebnie nie rozpalać emocji klienta, ale skutecznie nimi zarządzać. Zapraszam na wykład i pozdrawiam.